Coś mam. O, jest zaciągnięte. Zbliża się. Biedra. Tylko biedronka nie ma ogonka. Super. Leci do wiadra. Sim. Poszedł. Idziemy przez mościk. Przejdziemy na drugą stronę. Zobaczymy. Może tam z drugiej wańki coś się uda wyciągnąć. No i najwyższy czas wyprowadzić Rutusa na spacer. Albo Rutus mnie. <laughs> Tak czy siak. Pierwszy dołek. Jak widzicie, coś krągłego jest. Tylko pytanie, co? Czy 5? Tak, chyba 50. Krajcera. Ale stan ciężki. Tak jak myślałem, 50. Krajcara. Niestety tyle, co po nim pozostało. Szkoda, lecz idziemy dalej. Ptaszki sobie śpiewają, a tutaj śniegiem posypało. Lecimy dalej. Czas działa na moją niekorzyść. Godzina w terenie, niewiele sygnałów. Teraz 5 złotych. Rybak. Piękny sygnał. Rok 5,9. Oczywiście pozdrawiamy 59. Drugi Fancior. Cieszy. Tym bardziej, że długo dzisiaj nie będziemy szukać. Jeszcze jakieś godzinka, półtora. Co będzie, to będzie. <laughs> Liczy się spacer. Tak to mówią. Więc do kolejnego doła. Nareszcie jest coś ciekawego. Przez dłuższy czas nic nie było. <laughs> Tak jak na magnesie. <laughs> Wydawałoby się, co to, rzucić magnes, złom wyciągać. Niestety, trzeba znaleźć miejsce, a potem dopiero oczekiwać efektów. Tak samo jest jak z wykopkami. Najpierw miejsce, potem efekty. Ale nie przedłużajmy. Jest chyba coś, co dawno tak naprawdę nie było. Mamy bozie. Szczotka poszła w ruch. Jest medalik. Nie wiem, czy wy zobaczycie. O, widać. Widać obrysy, widać postać. Niestety stan jest dość, dość ciężki. Lecz cieszy. Ziemia wygląda taką piaskową. Trochę jestem zaskoczony stanem tego medalika. No nic, fant to fant. Idziemy dalej. Tak sobie myślę, czy to już ta pora. <laughs> Ten odpowiedni czas trochę ponarzekać, żeby coś nareszcie wyszło ciekawego. Idąc z myślą o narzekaniu, był i sygnał. I mamy. A co mamy? Kolejny. 50. krajcara. Ta pierwsza moneta powinna właśnie tak wyglądać. Niestety jest tak zniszczona, że praktycznie na tamtej śladu nie ma.
Za mną dołek zasypany. Podniosłem głowę. Machnąłem wykrywaczem. I kolejny sygnał. Patrzcie. Pięknie się odbiło. A fancior leży tutaj. Czyżby kolejne 50. Jak myślicie? <laughs> Kolejne. Jedna koło drugiego. Może ktoś miał dziurawe kieszenie? Będzie więcej? No oby. Fajnie. <laughs> Nareszcie coś się zaczęło dziać. 66. Nie znalazłem jeszcze takiej. Pięknie. Praktycznie bez kopania. Łopatę tylko wbiłem. Zobaczcie. Będzie to chyba <clears throat> pieczęć albo coś, jakiś uchwyt od szafki. Ale obstawiam pieczątkę. Wygłaskana, wychuchana. Niestety niewiele na niej widać. Jednak na pewno to pieczęć. Nie chcę jej męczyć. Super. Już myślałem, że będzie. Dzisiaj lipa. Pieczęć. Kilka monet. Parę śmieci. Standard. <laughs> Lecimy dalej. Tak chodziłem i sobie myślę, brakuje mi jeszcze czegoś. Mianowicie guziora.
Mamy guziorka. Wyczyszczę, ale będzie to na 99% austriacka artyleria. Podczyścimy. Będziemy widzieć. Są armaty. Kule armatnie pod spodem. Więc mamy do czynienia Jezuszko z austriacką artylerią, moi mili. Jeszcze tylko przydałoby się międzywojnie. Medalik był, pieczęć była. Monetek 4-5 mam, ale muszę już tak się powolutku zawijać do domu. Jest artyleria, super. Jeszcze może i jakiś Polaczek by się przydał. Nie ma co narzekać. Tylko fantów jest. Teraz jest to, do czego ostatnio mam szczęście. Gdzie mamy? Jest odważnik. Strasznie, strasznie zniszczony. Zniszczony, może nie zniszczony. Spróbujemy go troszkę podczyścić. Lekko oczyszczony, bo ciężko to nazwać wyczyszczeniem. Ziemia dała się mu we znaki. Trochę poleżał. Jednak obstawiam Austriaka. Jak większość, co się znajduje w tych rejonach. Pogoda dzisiaj w kratkę. Rano śnieg sypał, teraz słońce. Ja już na dzisiaj kończę. Czas mój niestety dobiegł końca. Nie wiem, czy zapraszałem na kanał do Ani Boguckiej. Jeżeli nie, to zapraszam serdecznie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Kolejny film, jaki będzie? To chyba seria 9 ton. Trzeba ruszyć do przodu, zapoczątkować, znaleźć coś większego, żeby przybywało. Na razie różnie z tym bywa, jak wiecie. Oczywiście dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji na kolejne filmy. Trzymajcie się cieplutko. Do kolejnych filmów. Cześć.